Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie moim nowym deckiem z Barbariansami zamiast Guardsów, oprócz czego tam dam jeszcze strzałki zamiast zapa. Także zobaczymy, jak to się sprawdzi. Także jesteśmy już w pierwszym meczu i z tego, co grałem, i z tego, jakie mam wrażenie o tym decku, to jest to mniej deck, w którym zależy nam na tym, żeby po prostu tanio się wybronić przed tym, co robi przeciwnik, a bardziej zależy na tym, żeby dobrze się wybronić. Czyli dla przykładu wcześniej Gianta musieliśmy puścić na wieżę i po prostu później go zaatakować balonem, na przykład plus lawą. Podczas gdy tutaj znacznie bardziej nam zależy na tym, żeby całkowicie wybronić tego Gianta za pomocą właśnie barbarianków, które są super przeciwko właśnie na przykład Giantowi czy Royal Giantowi, przed którym nie mieliśmy zbytnio kontry w poprzednim decku, także myślę, że to będzie dobry deck na arenkę. I mamy tutaj również strzałki, dlatego że zauważyłem, że bardziej są przydatne na arenie. Natomiast nie wiem, tutaj mam wrażenie, że bardziej by mi się przydał zap. I tak, atakujemy oczywiście lawą z tyłu, tak jak zawsze. I jeśli teraz będziemy w stanie osłabić mocno jego wieżę, to już będzie nasza wygrana. I widzimy, że przeciwnik ma Giant Szkieletona, więc to też wam idealnie pokażę, dlaczego barbarianki są tutaj lepsze niż właśnie wcześniejsze Guardsy. Dlatego teraz załóżmy, mamy atakującego Gianta i Guardsy mają zbyt mało damage'a, żeby go ładnie osłabić. Podczas gdy barbarianki sobie z tym świetnie radzą, bo mają większy damage i jest ich więcej. Natomiast okej, jak na razie tutaj widzicie, udało się zbić Wizarda, więc przeciwnik nie ma go w talii teraz. W związku z czym musimy po prostu atakować balonem plus minionem, minion był po prostu żywą tarczą. Dzięki temu balon dostał się do wieży i ma całkiem ładne obrażenie na wieży. Także super. Oprócz tego też wiemy, że przeciwnik ma Giant Szkieletona jako główną jednostkę atakującą, więc my będziemy mogli ładnie kontrować. I nawet tanio, bo Giant Szkieleton jest za 6, nasza kontra jest za 5 i jeszcze jeśli użyję do tego klona, jeśli nie użyję klona, to raczej będzie miał kontratak, który też będzie musiał bronić. Jeśli użyję klona, to już jest 4 eliksiru dla nas. Także okej, atakujemy balonem znowu, myślę. Tutaj chyba nawet balon nie jest potrzebny, a raczej będziemy chcieli zaoszczędzić eliksiry no właśnie na coś takiego. I udało się tam też zbić Wizarda, więc to jest całkiem spoko i teraz Lava Pupsy minimalnie to osłabią. I to już powinno być na balona plus Fireballa. Choć nie wiem, jak tutaj są, wszystko jest na 9, więc nie wiem, ile dokładnie tutaj damage'a ma taki Fireball. Także zobaczymy. Balon też ma oczywiście znacznie mniej, więc może nie być tak, że... No może być tak, że jeszcze będziemy przechodzić coś typu strzałki. Ale to już będzie do zrobienia, dlatego przeciwnik nie ma żadnych obrażeń na naszej wieży. Więc nawet jeśli dojdzie do naszej wieży, to nic nam nie zrobi. I możemy zużyć te 3 eliksiru. Nic przeciwnikowi to nie da. Dobra, i tutaj też widzicie idealny przykład tego, dlaczego barbarianki są lepsze. Otóż Guardsy nic by nie zrobiły przeciwko tamtym. Także dobijamy strzałkami i kończymy mecz. I tak oto mamy pierwszą wygraną. Także idziemy dalej. Może się uda wygrać wszystkie trzy na tym odcinku, zobaczymy.
Także zdobyliśmy epicki token, może się na coś przydać. Na przykład na Lightninga ostatnio zbieram, więc raczej na to mi się przyda. I idziemy od razu do kolejnego meczu. Zobaczymy, jakiego tym razem przeciwnika nam wylosuje. Mam wrażenie, że tak jak już mówiłem, tutaj jest znacznie więcej baców niż minionków, więc raczej zap by się przydał. Zwłaszcza, że na przykład na Wizarda taniej wybronić właśnie zapem plus tymi niż strzałkami plus fireballem. Tutaj w ogóle słabo zagrałem, ale to już trudno. Generalnie mogłem minionki dać na drugą stronę, a Mega Miniona przeciwko Valkyrii, ale to na pewno byłoby lepsze. Natomiast trudno. Musimy teraz po prostu zaatakować. Jak na razie są minimalne obrażenia na wieży. Dobra. Oboje mamy dosyć duże obrażenia na wieży. Natomiast jeśli uda nam się dobrze zaatakować, to myślę, że uda nam się to wygrać. Także dajemy lawę z tyłu. Zobaczymy, co jeszcze przeciwnik zrobi. On broni się tylko Walkirią i nie kompletnie się broni, dlatego że tam jeszcze jeden Barbarianek dobiegł do wieży. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Mini Pekka niestety atakuje przeciwko Mini Pekce, raczej przydałyby się nam guardsy, natomiast to już trudno. Myślę, że to jest taki matchup, w którym zdecydowanie bardziej przydałby mi się ten drugi deck z guardsami plus zapem. Natomiast myślę, że wrzucimy tutaj zapa i zobaczymy, jak to się sprawdzi później. Lawa dotarła do wieży oczywiście i zadaje minimalne obrażenia. Zobaczymy, jak sprawdzą się lava pupsy. Niestety zostały zapowane. Natomiast jeden lava pups nie został zapowany. I są obrażenia na jego wieży, natomiast mamy jedną wieżę zniszczoną i drugą bardzo osłabioną, więc jesteśmy w bardzo złej sytuacji. Zwłaszcza, że nie mamy guardsów, żeby ładnie się bronić przeciwko Valkyrią plus Mini Pekką. Mamy tylko Tombstone'a i ewentualnie Barbarianki, które też raczej nie są idealne przeciwko temu. Także no tak, myślę, że to jest matchup, w którym raczej przydałby mi się ten drugi deck, natomiast myślę, że jest znacznie więcej matchupów, w którym przydał mi się ten pierwszy deck, więc raczej będę zmieniał te deki, jeśli będę widział, że na przykład jest znacznie więcej deków, w którym bardziej mi się tamten deck przydał. Natomiast ogólnie myślę, że to będzie mój taki główny deck od teraz. Ewentualnie jeszcze z zapem, ale to też jeszcze na ten temat pomyśli, bo na ladę, na arence po prostu znacznie częściej widzę deki z minionkami. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Przeciwko Pecce też raczej przydałyby się guardsy tutaj. Ma tak, 5 hitów to, że Pekka po prostu potrzebuje 5 hitów, żeby zbić barbarianki i potrzebuje 6 hitów, żeby zbić tańsze guardsy, więc raczej no to jest lepsze. Chyba żeby obtoczyć ją i wtedy zadać jej dużo obrażeń, tak jak Giantowi, ale to się jeszcze pomyśli.
Raczej muszę też się nauczyć grać tym deckiem i nie do końca ogarniam jeszcze technik związanych z barbariankami, dlatego że raczej nigdy nimi nie gram. Natomiast jak na razie możecie widzieć, że używam ich jak guardsów, plus jeszcze to jest taka dla mnie jednostka do zbijania tanków po prostu. I myślę, że to jest zdecydowanie bardziej to, a nie po prostu zastępstwo guardsów, dlatego że guardsy to jest kompletnie inna karta. Także okej, sytuacja jak na razie wygląda nie za ładnie, choć w zasadzie nie zadał nam żadnych obrażeń na wieży, a myśmy zadali tylko minimalne. Więc i tak mamy przewagę, natomiast bardzo niewielką. Przeciwnik znowu nas atakuje. I to z dwóch stron, więc musimy się bronić. Trochę taniej się wybroniliśmy niż on nas zaatakował, natomiast mamy jednocześnie kontratak teraz. Gostek no właśnie musiał wydać 3 eliksiru, więc raczej nam się to opłacało. Tak myślę. Znowu bronimy się przeciwko muszkieterce za 3 eliksiru, więc znowu jest to dla nas plus. Ale minion znowu nie uderzy na wieżę kompletnie. Dlatego, że minion wystarczy, że raz zostanie uderzony i praktycznie nie macie szans, że on dojdzie do wieży. Z tyłu Gostek daje Wizarda, znowu nas atakuje. My się bronimy Fireballem, dlatego że nie mamy nic lepszego. Jeszcze poczekałem, aż będzie zbita jego tarcza, żeby to ładnie posłabiać. Teraz znowu Tombstone'em musimy się bronić. I generalnie myślę, że to jest zdecydowanie minus tego deku, że on jest po prostu strasznie drogi. A średni koszt to jest chyba 4,1, więc no jest trochę drogi. Natomiast myślę, że teraz po prostu zaatakujemy minionkiem plus balonem. Minionek znowu jako żywa tarcza. I plus tank, plus nie tank killer, ale po prostu zbijacz tego, co może się bronić. I tak oto udało się bardzo ładnie osłabić jego wieżę. Przeciwnik nie jest w stanie nas osłabić, dlatego że mamy Tombstone'a. Natomiast myślę, że jednak będziemy musieli tutaj drogo bronić, w związku z czym będziemy mieli mniej, mniej eliksiru na atak niż gdybym miał ten drugi deck. Więc myślę, że ten drugi deck i tak byłby tu lepszy, natomiast być może w zasadzie tutaj mógłby być przydatny bardziej deck z guardsami, natomiast zdecydowanie na ladderze bardziej jest przydatny ten deck. I myślę, że jak za chwilę też ulepszymy już na maksa barbarianki, które już w zasadzie mogę ulepszyć, jak to nagrywam, to będziemy też używali ich na ladderze. I próbujemy nabić czempiona tym razem. Może tym razem się uda z trochę lepszym deckiem. Zobaczymy. Natomiast to tyle. Pa.